Radio siedem Toronto.
Co się zdarzyło szóstego czerwca w muzyce rozrywkowej? Kalendarium Muzyczne Radia siedem odpowie na to pytanie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zaczynamy. Tego samego dnia, miesiąca, no i roku czterdziestego czwartego urodziło się dwóch znanych muzyków. Jeden w Niemczech, drugi w Stanach. W Niemczech, a właściwie w Prusach, gdzieś koło dzisiejszego Kaliningradu, przyszedł na świat Edgar Froese. Edgar Froese to niemiecki twórca muzyki elektronicznej i bezsprzecznie pionier tej muzyki. Był założycielem i liderem słynnego tria Tangerine Dream, ale wydał też osiem albumów solowych. Spotkałem go kiedyś podczas wakacji na Dominikanie. Był totalnym abstynentem. Powiedział, że byłem jedynym, który go tam rozpoznał. Niewyobrażalnie sympatyczny, choć przyznałem mu się, że nie znam żadnej z jego solowych płyt. W kilka lat później zmarł w roku dwa tysiące piętnastym na zatorowość płucną, mając siedemdziesiąt lat. Edgar Froese nie pił, nie palił, nie zażywał narkotyków. No a tym jego bliźniakiem astralnym jest Clarence White, wokalista i gitarzysta amerykańskiej grupy Byrds, który zginął w wypadku samochodowym w siedemdziesiątym trzecim roku. A szóstego czerwca w czterdziestym piątym roku urodzi się Jan Kaczmarek, nasz genialny śpiewający satyryk.
Była już chata, w chacie szkło i łapka w łapkę wszystko szło. Co twoje było prawie moje i nagle szept.
Nie, ja się boję.
Tak prysnął nastrój bardzo łatwo, pogasły zmysły, błysło światło. Trzasnął policzek, potem drzwi.
Nie było sprawy, koniec gry. Czego się boisz, głupia?
Jan Kaczmarek, autor setek piosenek znanych głównie z radia, felietonista, założyciel kabaretu Elita.
Tak niewiele brakowało.
Zmarł czternastego listopada w dwa tysiące siódmym roku w wieku sześćdziesięciu dwóch lat.
Przecież to jest
Chorował na Parkinsona. Nasze radio zbierało pieniądze na jego walkę z tą chorobą. Pamiętam, że zebraliśmy sporo, ale nie za bardzo udało się powstrzymać chorobę.
taki głupi.
Jeszcze przez chwilkę jego Litania, jedno z jego najpiękniejszych nagrań, a zarazem, jak to się mogło stać, jedno z najmniej znanych.
Ile jeszcze będzie nowych Rzeczypospolitych, wyniesionych z pęt niewoli na wolności szczyty? Ile razy zmowa zmiecie nas rusko-teutońska, wymazując z mapy świata dumne słowo Polska. Ile jeszcze będzie krwawych powstań narodowych, i tych z głową, ale również tych całkiem bez głowy. Ile groźnych fal represji i pacyfikacji, i samobójstw rozpaczliwych hen na emigracji.
tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy. Urodziny ma dzisiaj były perkusista zespołu Dire Straits Terry Williams, rodem z Walii. Bardzo sprawny rzemieślnik. A w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku lider przesłynnej niegdyś wokalnej grupy Platters, Tony Williams, opuszcza ten zespół.
They ask me how I knew my true love was true. How I of course reply,
Z Plattersami udało mu się wylansować w Ameryce i na całym świecie olbrzymie przeboje, klasyki lat pięćdziesiątych, takie jak ten, którego słuchamy.
cannot be.
Niestety podczas kariery solowej ta sztuka nie udała mu się.
They said someday you'll find all who love are blind. Oh, when your heart's on fire, you must realize smoke gets in your eyes.
Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty. Zespół Dixie Cups staje się pierwszym amerykańskim zespołem muzycznym, jaki w tymże roku zdołał wprowadzić na listy, na szczyt listy przebojów swoją piosenkę, tę oto Chapel of Love, bo do tej pory, do tej chwili, przez pięć kolejnych miesięcy wierzchołek listy zdominowany był albo przez Beatlesów, albo przez wykonawców amerykańskich, ale solistów. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Michael Jackson oświadcza publicznie, że zrywa wszelkie więzi ze świadkami Jehowy. Jackson był wychowywany w rodzinie świadków i przez wiele lat, jak twierdził, odwiedzając domy, musiał przebierać się i maskować dla niepoznaki. Robił to nawet w miastach, w których w danej chwili występował. W tym czasie na listach szalała jego Dirty Diana. Tego samego dnia w roku osiemdziesiątym siódmym Kim Wilde wprowadza na czoło list wielki klasyczny przebój You Keep Me Hanging On. Wcześniej już dwa razy inni artyści dokonali tego samego. Najpierw trio Supremes z oryginalną wersją, a potem zespół Vanilla Fudge. No i w końcu ona, czyli Kim Wilde.
To był interesujący perkusista. Ciekawe tworzył wzory i nastroje, takie na pograniczu rocka i jazzu. Był członkiem amerykańskiej grupy Steely Dan. Ale tylko do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, bo wtedy szóstego czerwca właśnie Jim Hodder utopił się w swoim własnym przydomowym basenie. Miał czterdzieści dwa lata. Rok dwa tysiące trzeci. Dave Rowberry, niegdyś klawiszowiec znanej brytyjskiej grupy Animals, został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu w Londynie.
In this dirty old part of the city where the sun refused to
To było pęknięcie wrzodu na dwunastnicy.
people tell me there ain't no use in trying.
Jego klawisze były zasadnicze w muzyce Animalsów,
Now, my girl, you're so young and pretty.
tym bardziej, że również komponował i aranżował wiele ich znanych kompozycji.
One thing I know is you'll be dead before your time is due. I know. Watch my daddy in bed at time. Watch his hair been turning gray. He's been working and slaving his life away. Oh, yes, I know. He's been working so hard. Oh, my, I've been working too, baby. Every night and day. Yeah, yeah, yeah. We gotta get out of this place. If it's the last thing we ever do, we gotta get out of this place. 'Cause girl, there's a better life for me and you.
W roku dwa tysiące szóstym pożegnaliśmy na zawsze piątego Beatlesa, bo tak o nim mówiono.
W wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat zmarł Billy Preston, czarny wokalista, pianista i kompozytor, przez wiele lat pomagający Beatlesom w nagraniach i w koncertach.
You gotta have something if you wanna be with me.
Ale Preston miał też własną karierę i kilka swoich własnych, udanych piosenek. Oto jedna z nich przez chwilę.
I'm not trying to be your hero, 'cause that zero is too cold for me. I'm not trying to be your highness, 'cause that minus is too low to see.
I jeszcze szóstego czerwca w dwa tysiące szóstym roku, kiedy to ukazał się ten singiel.
We'll do it all, everything
Jedna z najbardziej zaskakujących ballad po roku dwutysięcznym.
We don't need.
Tak, niby takie zaproszenie do łóżka, ale jak sympatycznie poczynione. Chasing Cars to oszczędna ballada alternatywnej kapeli Snow Patrol z ich czwartej już płyty, ale dotąd nikt prawie ich nie znał poza wyspami. W Ameryce umieszczono ten utwór jako zwieńczenie kolejnych odcinków serialu Grey's Anatomy, a to zawsze pomaga. I jeszcze coś. Chasing Cars to jedna z najlepiej sprzedawanych piosenek w erze digitalnej, czyli najchętniej ściąganych z sieci. Jeśli się tu położę, jeśli się tu po prostu położę, czy położysz się wraz ze mną i zapomnisz o całym świecie? Zapomnij, co nam mówiono. I zanim okażemy się zbyt starzy, pokaż mi ogród tętniący życiem. Wszystko to, czym jestem, i wszystko to, czym byłem, jest tu, w twoich idealnych oczach, które są wszystkim, co widzę. Nie wiem, gdzie.
I niezbyt jestem pewien, jak. Wiem tylko to, że rzeczy te nigdy się dla nas nie zmienią.
If I lay here,
Jeśli się położę tu,
if I just lay here,
jeśli po prostu się tu położę,
would you lie with me and just forget the world?
to czy położysz się ze mną i tak po prostu zapomnisz o świecie?